Witam wszystkich serdecznie, to jest Refo Radio, ja jestem Refo Marcin, zapraszam. Refo Radio, reformowany głos w waszych domach. No dobrze, na czym to ostatnio skończyłem? Aha, e, cały czas kontynuujemy i będę dzisiaj e, w dalszym ciągu rozważał słowa modlitwy Ojcze Nasz. I ostatnio skończyłem na tym fragmencie, w którym modlimy się, Jezus tak nam e, nakazał i taki przykład zostawił, przyjdź Królestwo Twoje. I gdy się modlimy, tylko przypomnę tak szybko, o co tutaj chodzi. A więc modlimy się o to, żeby Królestwo Boże przyszło z nieba na ziemię. A więc pragniemy, żeby Chrystus wraz ze swoim prawem, ze swoją sprawiedliwością, ze swoim panowaniem przyszedł tutaj na tą ziemię i żeby zakończył panowanie wszystkich królestw, wszystkich państw, wszystkich władców i żeby nastało panowanie Chrystusa. Tym samym też zakończy się prawo i to, co jest ustanowione tutaj na ziemi przez ludzi, a zacznie się era prawa Bożego. I to prawo będzie obowiązywało tutaj na ziemi. I dzieci Boże, gdy się modlą o te przyjście Królestwa Bożego, to tak wyrażają tym swoją tęsknotę. I utęsknienie za tym, żeby Chrystus w końcu przyszedł, żeby ich Pan, żeby ich Zbawiciel przyszedł tutaj na tą ziemię i żeby właśnie On zaczął panować. Ale z drugiej strony słowa tej modlitwy, które są tak często wypowiadane bez refleksji, dla tych, którzy je wypowiadają, tak naprawdę przyjście Chrystusa zakończy ich dotychczasowe życie i może się okazać, a nawet się dla wielu okaże, no, zakończeniem tak naprawdę ich życia i osądzeniem ich jako ludzi, którzy zasługują na wieczne potępienie. Niech się dzieje Twoja wola na ziemi, tak jak w niebie. I to są kolejne słowa, które wypowiadamy podczas modlitwy pańskiej. I te słowa są również prośbą, którą kierujemy do naszego Ojca, który jest w niebie. I prosimy Go o co? Popatrzcie, na o co prosimy Boga. Mówimy, niech się dzieje Twoja wola na ziemi, tak jak w niebie. A zatem naszym pragnieniem, naszą prośbą do Boga jest to, żeby tutaj na ziemi było tak, jak jest w niebie. Czyli żeby całkowicie zapanował tutaj Bóg. Żeby wszystko, co się tutaj na ziemi dzieje, wszystko, co, co jakie decyzje, jakiekolwiek by były tu niepodejmowane, żeby były oparte o Boże prawo i zgodne z wolą Bożą.
I ta prośba, ta prośba jest oczywiście ściśle związana z poprzednimi słowami, które wyrażały nasze pragnienie, żeby przyszło Królestwo Boże, bo gdy ono przyjdzie, to też ono właśnie zaprowadzi panowanie Bożej woli. Ale w tych słowach dopełniamy, że tak powiem, naszą prośbę i nie tylko chcemy, żeby przyszło Jego Królestwo, ale wyrażamy też, że chcemy się podporządkować prawom tego Królestwa. I oczywiście jest tu przedstawiona pewna perspektywa dla nas, czyli chcemy, żeby w końcu przyszło te Królestwo i żeby w końcu wola Boża była wykonywana tutaj na ziemi, tak jak jest w niebie. Ale chciałbym tutaj zaznaczyć bardzo ciekawy wątek albo ciekawą myśl. Mianowicie prośba, którą kierujemy do Boga o tym, żeby działa się Jego wola tutaj na ziemi, tak jak w niebie, potraktowana bardzo osobiście, oznacza dla nas, albo powinna oznaczać dla nas to, że my już dzisiaj, tutaj na ziemi, nie chcemy się kierować w podejmowaniu decyzji, albo gdy podejmujemy decyzje, gdy wykonujemy jakieś dzieła, gdy mamy relacje z naszymi braćmi w Kościele, gdy mamy re- relacje z ludźmi spoza Kościołem, gdy wykonujemy naszą pracę, gdy mm, jesteśmy mężami, żonami, dziećmi, ojcami, rodzicami i tak dalej, i tak dalej, to chcemy już dzisiaj, albo powinniśmy chcieć już dzisiaj, żeby wola Boża była przez nas wykonywana w naszym codziennym życiu. Czyli chcemy, żeby to, co Bóg chce, żeby się działo i to, jak się działo, żeby miało miejsce tu i teraz. Żyjąc tutaj na ziemi, borykamy się z naszą cielesnością i borykamy się z tym, że bardzo często działamy wbrew temu, co mówi Bóg i grzech jest właśnie tego dowodem. Każdy grzech jest uchybieniem Bożego celu, uchybieniem działania się woli Bożej w naszym życiu. I chrześcijanin, człowiek, który wypowiada słowa niech się dzieje wola Boża tutaj na ziemi, tak jak w niebie, gdy właśnie potraktuje to osobiście, to powinien moim zdaniem zadać sobie w tym momencie takie dwa pytania. Pierwsze to jest takie, jak bardzo pragniemy podporządkować się już dzisiaj właśnie woli Bożej.
Chodzi o to, że nie powinniśmy czekać, aż przyjdzie Chrystus ze swoimi aniołami, z Kościołem i zapanuje Jego królestwo i wtedy w tych takich warunkach, że tak powiem, tego Królestwa Bożego, panowania fizycznego już tu na ziemi Chrystusa, my będziemy podporządkowywać swoje życie woli Bożej. Chodzi o to, że już dzisiaj powinniśmy mieć pragnienie podporządkowania naszego życia pod wolę Bożą. I to jest właśnie to pierwsze pytanie, które powinniśmy sobie postawić. Jak bardzo chcemy podporządkowywać nasze życie pod yy, wolę Bożą. I teraz jest bardzo istotna rzecz. Odpowiedź na to pytanie nie powinna opierać się o nasze serca i pragnienie naszych serc i chęci naszych serc. Bo prawda, którą powinniśmy zobaczyć, powinna być oparta na praktycznym naszym życiu. To nie nasze chęci i nie nasze słowa stanowią o tym, czy faktycznie podporządkowujemy się pod wolę Bożą i chcemy, żeby ta wola Boża działa się w naszym życiu, ale nasze czyny, nasze postępowanie. To jest świadectwem tego, czy prawdziwie chcemy, żeby wola Boża się działa. I tutaj też wchodzi oczywiście na, w tym miejscu też pokuta, bo co się dzieje, gdy upadamy, gdy chybiamy, gdy zaczynamy działać i żyć niezgodnie z wolą Bożą i gdy przychodzi moment, w którym widzimy, że właśnie nasze życie nie, nie jest podporządkowane woli Bożej, to jak reagujemy? Czy następuje właśnie ta pokuta i chęć odwrócenia się i odwrócenie się od grzechu i zwrócenie się ku woli Bożej, czy też po prostu jest dalej trwanie w stanie nieposłuszeństwa Bogu? Także zbadajmy się i zadajmy sobie pytanie, jak bardzo pragniemy, żeby podporządkować się woli Bożej oraz żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, żeby ta ocena nie była oparta właśnie na naszych chęciach i tylko słowach, deklaracjach, ale żebyśmy zbadali to poprzez nasze praktyczne życie. Drugie pytanie, które tutaj się rodzi, to właśnie jest związane z tym pierwszym, jak bardzo pokazujemy to, że wola Boża dzieje się w naszym życiu. Jak bardzo w doświadczeniach, w prześladowaniach, w trudach życia codziennego, w byciu ojcem, żoną, matką i tak dalej, i tak dalej, rodzicem, w pracy, jak bardzo pokazujemy właśnie, że ta wola Boża się dzieje. To jest bardzo, bardzo ważne, bo tak jak mówiłem, Gdy słowa tej modlitwy są tylko i wyłącznie słowami, ale nie stają się, że tak powiem, ciałem, czyli nie stają się rzeczywistością naszego życia i nie żyjemy zgodnie z nimi, to tak naprawdę wypowiadając te słowa i modląc się, to my po prostu tylko odrzucamy sobie hasła. I może też w naszych sercach się oszukujemy i jesteśmy tacy nawet przekonujący dla samych siebie i dla innych, że tak, my kochamy Pana Boga i my chcemy, żeby Jego wola się działa. I jeszcze jedna kwestia związana z wolą Bożą. Myślę, że jedno z kluczowych też pytań, które tutaj powinniśmy sobie zadać, to jak rozpoznać wolę Bożą? Jak rozpoznać to, co Bogu się podoba, a to, co Bogu się nie podoba? Skąd zaczerpnąć wiedzę? Co ma być źródłem mojego zbadania tego, co Tobie, Ojcze, jest miłe i co Ty chcesz, żeby się e, działo i jak chcesz, żeby się działo w moim życiu? Ludzie sięgają do różnych źródeł. Ludzie mają jakieś tam autorytety ludzkie, które im mówią to lub tamto. I trzeba być tutaj szczególnie uważnym, bo wszystko powinno się badać pod kątem jakiegoś wzorca, czy rady tych ludzi, czy nauczanie tych ludzi, czy pouczenia tych ludzi są zgodne z pewnym wzorcem. Skąd ten wzorzec czerpać? Otóż uważam, że jedynym wzorcem, słowo klucz tutaj, jedynym wzorcem dla chrześcijanina, jedynym źródłem dla chrześcijanina, z którego może czerpać, jest, to nie powinno być dla nas niespodzianką, jest Słowo Boże. Jeżeli wyznajemy zasadę sola scriptura, to ludzie, którzy nam mówią coś o Bogu, mówią, co się Bogu podoba, nie podoba, powinno być zgodne z Pismem Świętym. A więc powinniśmy badać te wszystkie nauki, czy są zgodne ze Słowem Bożym, czy znajdują się w Słowie Bożym. Poruszę też tutaj inną kwestię. Zwróćcie uwagę na to, że są ludzie, którzy mówią, że tak, chodzą za Chrystusem, tak, chcą pełnić wolę Bożą, ale gdy spotykają w życiu różne doświadczenia, to Słowo Boże jest im, im za mało. I mówią, że na przykład mają albo oczekują, że będą mieli sny, że będą mieli wizje, że będą mieli pewne objawienia, e, jakieś specjalne od Boga praktyczne wskazówki do tego, co zrobić w danym życiu, jak postąpić.
A tym samym, słuchajcie, mówią, albo nie to, że mówią, bo to nie jest tak, że przez to mówią, tylko tym samym wychodzi na to, że jednak Słowo Boże to jest za mało i że Słowo Boże nie zawiera wszystkich praktycznych pouczeń dla chrześcijanina, dla człowieka, żeby wiedzieć, jak w danym momencie postąpić. Ja osobiście stoję na stanowisku, że jedynie objawienie woli Bożej jest w Jego Słowie. I że jeżeli chcemy poznać naprawdę, co się Bogu podoba, co jest miłe, co chce, żebyśmy zrobili, jak chce, żebyśmy postępowali w naszym życiu codziennym, jak chce, żebyśmy reagowali na różne doświadczenia, prześladowania, na, na podejmowanie decyzji, to nie powinniśmy szukać tego w jakichś snach, wizjach i objawieniach, tylko powinniśmy szukać tego w Słowie Bożym, w Biblii, w sześćdziesięciu sześciu księgach Słowa Bożego, które Bóg nam zostawił do tego, żebyśmy mogli Go poznać, poznać to, co jest Mu miłe i to, co jest dla Niego e, dobre, Jego zdaniem, co jest dobre. A zatem, jeżeli chcemy, żeby wola Boża działa się tutaj na ziemi, w naszym życiu, tak jak samo dzieje się w niebie, to po pierwsze, słuchajcie, tak podsumowując, powinniśmy sięgnąć do Słowa Bożego i w Słowie Bożym znaleźć na początku tą wolę Bożą. Później powinniśmy się właśnie modlić do Boga, żeby Bóg sprawiał w nas nie tylko chęć, ale też i wykonanie tego, co poznajemy w tym Słowie, żebyśmy nie tylko mieli wiedzę o Bogu i o tym, co jest Jemu miłe, nie tylko mieli taką chęć do tego, żeby żyć zgodnie z tym, ale żebyśmy faktycznie mieli też moc do tego, żeby żyć, żeby ta chęć tego życia była też nacechowana wykonaniem. Tak jak mówi Słowo Boże, że Bóg sprawia na nas nie tylko chęć, ale i wykonanie. Właśnie tak powinno być. Ale pamiętajmy, Słowo Boże. Tutaj nie widać <laughs> akurat tego, że to jest Słowo Boże, ale zapewniam was, że to jest. Gdyby przyszło tu oświetlenie, to to jest Biblia. O, teraz to lepiej, to będzie widoczne. Słowo Boże niech będzie dla was tym źródłem. Słuchajcie, nie szukajcie nigdzie indziej. Nie szukajcie w jakiś tam U, u jakichś objawień, wizji, snów. Mamy i macie Słowo Boże. Ono jest cudowne, doskonałe, przez Ducha Świętego natchnione, w pełni doskonałe, do tego, żeby człowiek Boży był właśnie doskonały. Słuchajcie, przeczytam ten fragment, bo to jest cudowny fragment z listu do Tymoteusza, który Paweł napisał, że Już jedną chwileczkę, słuchajcie, jeden momencik. Tymoteusza, list do Tymoteusza. To są znane bardzo słowa, pewnie nieraz przez was czytane, ale przy tej okazji uważam, że powinno być mm, zacytowane. Drugi list do Tymoteusza, trzeci rozdział, słuchajcie, szesnasty, siedemnasty werset. Całe pismo, całe pismo, czyli tutaj w tej naszej perspektywy to jest całe sześćdziesiąt sześć ksiąg, jest natchnione przez Boga. Czyli popatrzcie, całe pismo jest natchnione przez Boga. sześćdziesiąt sześć ksiąg Bóg przez Ducha Świętego natchnął je. I teraz tak, jest natchnione przez Boga, pożyteczne do nauki, a więc całe pismo może nas nauczyć, jest do tego, żeby nas czegoś nauczyć. Jest pożyteczne do strofowania, do poprawiania, do wychowywania w sprawiedliwości. I teraz, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła w pełni przygotowany. Drodzy przyjaciele, jeżeli chcecie być do wszelkiego dobrego dzieła w pełni przygotowani, weźcie Słowo Boże. Będzie się wówczas działa wola Boża w waszym życiu, bo będziecie wiedzieli, jaka jest ta wola Boża, prawdziwie jaka ona jest i będziecie mogli ją wykonywać z pełną świadomością, że nigdy, ale to nigdy Bóg i Jego Słowo was nie zawiedzie. Pozdrawiam jeszcze raz. To jest Refo Marcin, Refo Radio. Do zobaczenia.